Cześć, z tej strony oskar kropka p l. Dzisiaj sobie zagramy w B M X dwa. Pamiętajcie, żeby zostawić subka, lajka. Bez przedłużania przechodzimy sobie do gierki. Nie wiem, każdy powinien mieć tą grę, ja mam taki rowerek. Zagramy sobie może w mapę, nie wiem, czy ją znacie, to jest taki West Coast. Czy jak to się mówi? Nie znam dokładnie angielskiego, więc nie wiem co, co gdzie, jak to się dokładnie wymawia. Ale ogólnie w to sobie zagramy. Podajcie na kanał mojego kuzyna AlexXXD. Wyświetli wam się o tutaj na o tutaj na siodełku rowerka wam się wyświetli nazwa. Widzicie? Widzicie. Pewnie widzicie. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie tą grę, czy mam dalej ją nagrywać. To jest popularna, coś tak widzę. Mam TikToka, więc wiem, że jest popularna, bo oglądam często. Czy teraz chyba nie mam TikToka, bo się skasowałem, bo zajmowało strasznie dużo miejsca, więc nie polecam za bardzo. E nie, w sumie TikTok jest bardzo fajny. No i, no i pamiętajcie, żeby też zostawić oczywiście dzwoneczek, który jest koło subskrypcji. No jak będziecie mieli subskrypcję, no to on się tam wam trochę tak jakby zaznaczy. No ale on wam się tak zaznaczy, że się wam w sumie no to prawie nie zaznaczy, bo tylko te, które ja będę sobie ogólnie nagrywał. Takie chyba ważniejsze filmy, nie wiem jak się. No. Teraz sobie zagramy inną grę. Może. Może. To. Dobra. Spróbuję coś nagrać z Fortnite'em. Może mi się uda. Bo dużo lubi Fortnite, zagram sobie multiplayer przez Wi-Fi. Dobrze. Muszę sobie zmienić. Serio? Już kogoś zrobiłem? Serio, dobra. To się nie liczyło, bo to tak trochę nie wyszło, bo musiałem sobie zmienić i już kogoś od razu zrobiłem. Coś łatwo to. Coś strasznie to łatwo. Dziwne, no ale dobra. Mm. Jak macie tą grę, to zostawcie subika. Jak jej nie macie, to oczywiście też zostawcie. I na dwadzieścia subków robię yy, jakiś odcinek z kamerką. Pamiętajcie sobie, że będzie z kamerką. Dobrze. Przechodzimy do grania dalej. Jakby co, jak ktoś ma Brawl Stars, Brawl Stars, proszę nie ten. Jakbyście słyszeli to, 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 to nie zwracajcie na to uwagi. Jakby co, nie zwracajcie. Dobrze. Ym, Yy, też. Wpadajcie też na kanał mojego kolegi, czyli Yellow Sebek. On ma już naprawdę dużo subków. Już chyba nawet ma tysiąc, nie wiem. Ale ma jakieś dziewięćset. Yy, Naprawdę fajnie rzeczy, fajne rzeczy nagrywa. No i... No i co? O! Jakieś teleporty dziwne. Co? Ale epickie. Widzieliście takie coś? Co? Jak to działa? Muszę jeszcze raz. O nie, nie mam pieniążków. Dobrze. Ajajaj. Jestem strasznie mocniej. Jakby, jak nie lubicie reklam, to też mi napiszcie komentarz. Czy lubicie reklamy? Bo ja tak szczerze to nienawidzę. Haha. Mhm. Dobrze. Replay. Play. Dobra, gramy. Dokończymy sobie tą już grę. Nie, tam. Teraz tak. Teraz tak, tak. Teraz tak. Kurczę, kurczę. Dobra. Zagramy w inną grę jeszcze. Będzie dużo, dużo dzisiaj gier. Zagramy sobie może w Cube, czy nie wiem, jak to się dokładnie wymawia. Cube Surf, Surfer. Aha. Dobra, ja mam wszystko na maksa, bo ja sobie wszystko ulepszałem. Trochę coś tam laguje, ale dobra. Nie przejmujcie się tym. Pozdrawiam wszystkich. I sorry za taką długą masz przerwę, bo mm, no po prostu przez, no bo miałem po prostu komunię. I napiszcie też, czy mieliście już komunię. Miałem komunię, te wszystkie przygotowania, wiecie co. Wiecie, jak to działa. Dobra. E, balony jakieś. Nie wiem. No, a znowu te reklamy. Mm. To są najgłupsze reklamy. O, przełożę sobie tu, żebym miał jak to wszystko robić. Fajne jest to nieraz w niektórych reklamach, że po prostu można sobie tak, tak i tak. Może coś mi wyleci. Nie. Że można sobie nieraz, nieraz wam się tak pokażę, że po prostu możecie sobie tak yy, spróbowanie. Nieraz po prostu reklamy kłamią, bo już niektóre na przykład gry miałem, a mi się pokazały w reklamie całkiem inne. Że na przykład tam coś było innego, a jakbym je zgrał, to by było to samo co wcześniej. Czyli tak jakby kłamią. Tak naprawdę często jest. Więc nie wierzcie w niektóre reklamy, bo kłamią nieraz. I to nawet często.
sześćdziesiąty level mam. Jest dokładnie wszystko git. Aha. Nie wiem, też mogę zgrać tą grę. I też piszcie, jaką chcecie grę nową. Spróbuję też załatwić statyw. Co? Albo są takie gry, gdzie jak naciśniesz, no to ci się od razu wyświetla Google Play, żebyś, no wiadomo, tak zrobił. To też jest trochę takie naciąganie. Aha, no bym dostał cztery aż. No czy no nie jest dużo, no ale małą różnicę to w końcu robi. Małą. Och, dziewięć. Raz tu miałem... O, dobrze. Dyng, dyng, bum. Dyng, dyng, bum. Jestem naprawdę, nie wiem, czy sześćdziesiąty level to dobry, chociaż że ja prawie w ogóle nie gram. Gram tak sobie po prostu. Tak po prostu, po prostu. Aha, niepotrzebnie to zrobiłem. Teraz może być, teraz raczej będzie pewnie, jak na moje nieszczęście będzie dwa, dwanaście. Tak myślałem akurat. Dobra. Zagram, wyłączymy tą grę, zagramy sobie w inną. siedem minut, może do dziesięciu. Ostatnią grę to będzie może... <clears throat> mm. Co to jest? Gang jakichś fajniaków. Line color. No może sobie zagramy dalej w tego B M X-a. Może coś to nam da przez te dwie minutki. Jutro też będzie odcinek i może dzisiaj nagram odcinek z moim kuzynem. Może. Raczej tak. No i będzie naprawdę spoko. Znaczy mam taką przynajmniej nadzieję. Dobrze, bęc, bęc. Yy, ac. On ma taki mały komputer, wiecie jaki. No, są takie małe komputery. Nie wyświetlę wam obrazka, no bo jeszcze tak nie umiem. Ale jak się nauczę, to wam będę wszystko robić i będzie ładniej. Jak wy też macie tą mapę, to yy, napiszcie w komentarzu. Spróbuję przypiąć serduszko, może zobaczę, gdzie się da. Może się da jakoś. I też mi napiszcie, jak macie jakiś kanał, to mogę wam oczywiście dać suba, zalajkować. Jak, jak ktoś ma takie trochę mało filmów, to mogę zalajkować wszystkie, wam trochę pomóc. Nie wiem. Zawsze oczywiście mogę coś ten.
Zawsze mogę coś, jak będziecie chcieli. Wiadomo. Nic specjalnego. Więc na siłę dokładnie. O, dwieście teraz. Chociaż że miałem razy dwa, to dwieście dostałem. No to pewnie, żebym zrobił sto. To, a nie, to sto to nawet na początku to też robię. To dobrze. Mamy tyle czasu, nam prawie w ogóle nie zostało, więc cześć, elo. I pamiętajcie, żeby zostawić subika, tutaj wam się wyświetla na tym West Coast. I lajka, który wam się wyświetla może na tym pucharku, tu na dole. I, i dzwoneczek. I wpadajcie też na kanał mojego kuzyna, który wam się wyświetli na dole też. I do zobaczenia, cześć i nara.